Serdeczna komunikacja jest dla mnie o spotkaniu drugiego człowieka, o zauważeniu, że po drugiej stronie stoi też człowiek ze swoimi emocjami, ze swoją historią. Kiedy komunikujemy się z drugim człowiekiem, zauważmy, że on jest taki sam jak my, że ma swoje właśnie emocje, swoje historie, swoje jakieś doświadczenia życiowe i uszanujmy je. Dla mnie serdeczna komunikacja jest o włączeniu serca w komunikację z drugim człowiekiem. Bardzo gorąco wszystkich zawsze do tego zachęcam. A jeśli ktoś ma trudność, to można się pokierować takim akronimem THINK, z angielskiego pomyśl, zanim coś powiesz. Think before you speak, gdzie słowa odpowiadają poszczególnym wskaźnikom. Czy to, co mówisz, jest true, prawdziwe, czy to, co mówisz, jest helpful, pomocne, czy to, co mówisz, jest inspiring, inspirujące, necessary, potrzebne, kind, życzliwe.